Cześć, oto moja kolejna próba nagrywania vloga. Jest godzina siódma czterdzieści pięć bodajże i biorę się za nagrywanie. Teraz muszę sobie wszczepić mikrofon, ale to zaraz może zrobię dokładniej. W każdym razie są, moi drodzy, dwie rzeczy, które mi w życiu nie wychodzą <laughs> przede wszystkim. Jedna rzecz to jest nagrywanie vloga, a druga rzecz to jest mówienie po angielsku. Nauka mówienia po angielsku. Do vlogowania podchodziłem przez ostatnie siedem lat już pewnie z dziesięć razy i za każdym razem nie jestem w stanie tego utrzymać, dlatego że mam wrażenie, że moje życie jest nudne, ale za każdym razem jak tego vloga nagrywam, to i tak jest feedback taki z waszej strony, że to i tak te filmiki są fajne i ciekawe. I czuję, że powinienem to robić, ale jakoś nie mogę się przemóc, więc kolejny raz spróbuję, nie poddaję się. A co do nauki angielskiego, to jest tak trochę, że dużo słucham po angielsku podcastów, czytam książki po angielsku i to jest jak najbardziej okej, dużo rozumiem, ale jak mam coś powiedzieć, to jest dramat. Nic, w każdym razie, gdzie jest marker? W każdym razie biorę się teraz od rana za nagrywanie filmików. Moi drodzy, pierwszy, który nagram, będzie o tym, o roślinie, która leczy cukrzycę, bo okaza-, okazuje się w badaniach, że jest nawet tak samo skuteczna jak metformina, która jest lekiem. Więc, więc to będzie bardzo ciekawy film. Będzie na moim YouTubie. Pewnie po tym vlogu, ale to się jeszcze okaże. I pokażę Wam trochę, jak wygląda mój dzień. Nie wiem jeszcze, co w nim będzie, ale będzie pewno kilka niespodzianek.
Prawie teraz cztery godziny nagrywałem różnego rodzaju treści. Trochę lepiej, trochę gorzej mi to wychodziło. Dzisiaj jakoś taką słabą miałem wenę. Czasami jest tak, że nagrywam film i lecę, że tak powiem. Mam flow. A czasami jest tak jak dzisiaj, że się plączę, mówię takie, mówię niewyraźnie, jakoś tak wiecie. Cztery godzinki nagrywania, mój mózg zaraz eksploduje, więc muszę sobie zrobić trochę chwilę przerwy. Akurat mi się udało zrobić tak, że mam fryzjera, więc moi drodzy, zobaczcie, teraz jest taka fryzura. Aczkolwiek całkiem nieźle dzisiaj ta fryzura wygląda. Szybki trening, może coś zrobię z treningu i jedziemy dalej w dzień. Aczkolwiek powiem szczerze, że muszę tak właśnie sobie zrobić ee, chwilę odpoczynku od nagrywania, bo to jest jednak takie bardzo energetycznie wyciągające, no bo jednak jak nagrywam film, to wiecie, musi być ta energia, dobrze, bo jakby był uśmiech, aczkolwiek ja staram się zawsze nagrywać z taką energią, jaką mam. Czyli jak mam gorszy humor, to nagrywam z gorszym humorem, żeby też nie było, że jak to na Instagramie jest zawsze, że wszyscy takie cudowne, wspaniałe życie bez żadnych problemów. Jadę i wam pokażę pewnie dopiero z treningu, co tam dzisiaj robię, albo przynajmniej próbuję robić. Dobra, ja już po fryzjerze. Pokażę wam od razu przy okazji, jak już się rozgrzewam. Fajne ćwiczonko. To jest szczególnie ono jest dobre dla kobiet, dlatego że większość kobiet ma, ale facetów również, nieaktywną tylną część uda. I to jest super ćwiczenie, żeby sobie zrobić właśnie na rozgrzewce. Robicie sobie tak, że się kładziecie na plecach. Możecie sobie położyć stopy na jakimś krześle, ogólnie żeby był mniej więcej kąt prosty w kolanach. Doklejacie sobie odcinek Lędźwiowy. I teraz ważne jest to, żeby wbijać piętę w krzesło, ok, obydwie. I powinniście tutaj poczuć napięcie z tyłu uda. Jeżeli czujecie napięcie, to jest dobrze, tylko pamiętajcie, uważajcie tutaj na odcinek lędźwiowy, on powinien być doklejony mniej więcej do podłogi. A jeżeli jest tak, że nie jesteście w stanie wbijać pięt i wam się odrywa lędźwiowy, no to znaczy, że trzeba tym bardziej nad tymi mięśniami popracować. Czyli jeszcze raz, kładziecie się na plecach, może być lekka tutaj krzywizna kręgosłupa, albo najlepiej po prostu wciśnijcie odcinek lędźwiowy w podłogę i jednocześnie wbijacie pięty. I po prostu trzymacie to napięcie, aż poczujecie po prostu, że tutaj te mięśnie bardzo mocno pracują, albo nawet łapie was skurcz. To jest super właśnie ćwiczenie, szczególnie dla kobiet, które czują cały czas napięcie w przedniej części uda i które ewentualnie mają problem z tym, że podczas ćwiczeń za bardzo pracuje ta przednia część uda, za mało tylnia część uda. Taka aktywacja jest bardzo ważna, dlatego że na co dzień praktycznie cały czas używamy przedniej części uda, czy to siedzimy, czy to ćwiczymy, a tylnej praktycznie w ogóle. Więc to ćwiczonko takie kompensujące to wszystko, rekompensujące to wszystko jest super. Bardzo proste i bardzo efektywne. Także działa. Ja już dzisiaj swój trening zrobiłem. Śmiałem się przed chwilą z jednym kolegą, <laughs> że odkąd urodziło mi się dziecko, to moje treningi są takie bardziej dla zdrowia psychicznego niż dla pracy nad ciałem, ale, ale tak, ale tak trochę to wygląda. Dzisiaj na przykład Zoja wstała o godzinie czwartej, chyba czterdzieści pięć. No i to jest taka trochę walka z tym, czy, yy, z tym, czy pójść na trening, czy pójść spać, no nie? No, w każdym razie sobie jeszcze na koniec robię takie ćwiczenie na brzuch. Tutaj z, z piłką Swiss Ball w ogóle są moje ulubione ćwiczenia. Już czuję, że mój brzuch ledwo, ledwo zipie na sam koniec, ale w każdym razie te ćwiczenia właśnie wszystkie w podporach są super, bo angażują wszystkie mięśnie brzucha, czyli proste, głębokie, skośne, wewnętrzne, zewnętrzne, więc są jak najbardziej super. Um, w każdym razie coś chciałem ci powiedzieć, ale już się zmęczyłem, bo już mi powietrze do mózgu nie dochodzi. Bardzo polecam je wykonywać. Bardzo polecam je wykonywać do momentu, aż poczujecie palenie w brzuchu. To jest super ważne. Nie do końca ten czas, oczywiście czas jest ważny, ale zawsze bardziej indywidualnie. Patrzcie na to, jak czujecie, e, jak czujecie swoje mięśnie. No, w każdym razie ja dzisiaj zrobiłem co? Klatkę piersiową, pięć serii, wyciskanie sztangi na ławce płaskiej. Patrzę, czy mikrofon działa. Tyle samo zrobiłem wiosłowania ze sztangą, potem zrobiłem wyciskanie na barki, bicepsy, tylko górę dzisiaj zrobiłem i ten, i jeszcze brzuch. No, także tak wyglądał mój trening, ale nie ukrywam, to jest jedna wielka walka, jedna wielka walka z tym, czy właśnie pójść zrobić trening, czy, czy pójść spać. No ale tak jakby nagrywam i mówię to w stu procentach szczerze, bo wiem, że jest mnóstwo osób, które ma wyrzuty sumienia, jak nie pójdzie trenować, albo się obwinia cały czas, że nie trenuje, albo wybiera właśnie pójść spać zamiast trenować. Jakby to jest zawsze, to jest zawsze wasza decyzja i ona jest, ona będzie dobra. <laughs> Czy, czy wybierzecie trening, czy wybierzecie sen, zawsze są plusy i minusy, no jakby Ja mimo wszystko staram się te trzy treningi minimum zrobić w tygodniu. Bardziej nawet będę próbował niedługo dążyć do czterech, pięciu, co nie zmienia faktu, że no jak już czuję, że naprawdę nie dam rady, no to idę spać. Tak jest przy małym dziecku po prostu i tyle. I nie ma co tego oceniać. Staram się robić dodatkową aktywność fizyczną w postaci spaceru, żeby ten ruch był. I tyle. Jakby jest ciężko, ale chyba na tym trochę polega dorosłość. Wracam zaraz jeszcze do domu. Trochę popracować, może coś jeszcze zdążę zjeść i o... I potem, i potem, i potem do Zoi. Także nie wiem, co jeszcze wam dzisiaj nagram. Musicie być czujni i oglądać ten film do końca.
Dochodzi godzina dwudziesta. Miałem ambitne plany, żeby nagrać mój pierwszy posiłek, jednak ostatecznie jadłem z Zoją koło czternastej. No a w związku z tym, że nie chcę udostępniać, nazwijmy jej wizerunku, no to nie dało się tego nagrać, więc jadłem po prostu jajecznicę. Tam chyba było siedem jajek i awokado. Chyba tak. W każdym razie muszę wam pokazać, <laughs> co mam teraz na drugi posiłek jako dietetyk, co jem. Bo każdy pewnie sobie myśli, że mam takie super przyrządzone posiłki. <laughs> A życie nie jest takie, takie piękne. Takie, ma, takie instagramowe, bym to powiedział. Więc tak, yy, został dla mnie rosół z wczoraj. Przelałem sobie go przed chwilą i mam tutaj całą pierś z kurczaka taką rozgotowaną. I tu już jest sam wywar z rosołu. Tutaj muszę, go, muszę sobie go zagrzać. I po prostu tę pierś z kurczaka sobie dwoma widelcami robię sobie z niej tak zwaną taką szarpat, takiego szarpanego kurczaka. I po prostu to mi zastępuje makaron, a więc to jest naprawdę super posiłek, no bo kurczak to jest, pierś z kurczaka to jest praktycznie samo białko. Rosół ogólnie jest zdrowy, ma pewnie troszeczkę tłuszczu, może nawet trochę, ale troszeczkę. A to nie koniec jeszcze, bo to są, to nie są, ja, ja ogólnie pełnię funkcję jako tata tutaj w domu dokończenia wszystkich posiłków, żeby nie było. Więc tak, tutaj mam jeszcze końcówkę pasztetu z kaczki. <laughs> Pokażę wam. Także tak wygląda. Ale jest naprawdę smaczny. Zostało jeszcze opakowanie borówek i zostało jeszcze kilka bananów, <laughs> także taka zbieranina moja. I co? I pewnie sobie jeszcze wezmę probiotyk. A w sumie to wam o probiotyku jeszcze powiem, bo jest nowy. Czekajcie, mam taki jeszcze w ładnym opakowaniu. Bo ta formuła, którą do tej pory próbowałem, promowałem, została jeszcze bardziej ulepszona, bo mamy trzydzieści szczepów i trzydzieści miliardów bakterii, więc jak ktoś szuka dobrego probiotyku, a teraz jest naprawdę świetna pora, żeby tę odporność z jednej strony wzmacniać i ogólnie zadbać o mikrobiom, ten probiotyk petarda jest naprawdę. I to, co jest jeszcze super, to to jest to, że ma specjalne kapsułki, które dopiero uwalniają ten probiotyk, jak on już jest w jelitach. To jest mega istotne, bo te tanie probiotyki albo te po prostu niższej jakości mają to do siebie, że one mogą już zacząć się uwalniać w żołądku.
Wtedy ich działanie może być nikłe. A tutaj jest ta formuła, zresztą to jest też podkreślone na opakowaniu, to jest ta formuła, która właśnie zwiększa zdecydowanie szansę na to, że te probiotyki dopiero zaczną działać właśnie w jelicie, czyli tam, gdzie powinny działać. Także jakbyście szukali dobrego, naprawdę sprawdzonego, dobrej jakości probiotyku, to My Best Probio jak najbardziej super. trzydzieści miliardów bakterii, trzydzieści szczepów, to jest z tego, co przynajmniej szukałem, absolutny numer jeden na rynku, więc jaram się, że taki probiotyk jest w moich rękach. I coś jeszcze chciałem o nim dodać. Pamiętajcie, probiotyk zawsze trzymamy w lodówce, ok? Bo te bakterie probiotyczne, one mimo wszystko są, jakby to powiedzieć, takie wrażliwe, o, wrażliwe to jest dobre słowo, na działanie wysokich temperatur. Więc jak macie taki probiotyk, to w sumie możecie go wyjąć z pudełka, nie wiem, czemu mam w pudełku, po prostu mi się lepiej ustawia, jak jest pudełko obok pudełka. Eee, trzymamy sobie w lodówce i wyciągamy wtedy tylko kiedy potrzebujemy. Możecie sobie stosować jedną tabletkę rano lub wieczorem, lub po prostu po jednej tabletce rano i wieczorem. To już tak naprawdę w zależności od Waszych potrzeb. Tutaj macie sześćdziesiąt kapsułek. Boże, powiedziałem tabletkę, kapsułkę. Macie sześćdziesiąt kapsułek, więc tak naprawdę od Was zależy, ile tego brać. Można i tak, i tak. Ja biorę sobie obecnie jedną, czasami robię sobie taki właśnie trzydziesto albo sześćdziesięciodniowy slot, że biorę sobie dwie. Więc w zależności od poczu-, samopoczucia i tego, jak, jak chcecie sobie od jelita, możecie sobie brać ten My Best Probio. Yy, idę teraz właśnie sobie to zjem i jeszcze Wam się dogram na koniec takie moje przemyślenia yy, z bycia ojcem. dwudziesta pierwsza czterdzieści osiem. I co, moi drodzy, pora powoli się zbierać do spania. Przygotowałem sobie jeszcze rumianek na naszą pogawędkę, aczkolwiek jest za gorący, więc chyba muszę go trochę jednak jakąś zimną wodą rozcieńczyć. I nie, nie jest to ze względu na jakieś tam cudowne właściwości rumianku i tak dalej, po prostu chcę opróżnić szafkę z, tam, z herbatami, która jest pełna, w której jest mnóstwo takich właśnie różnego rodzaju ziół i herbat, które były kupione kilka lat temu i stoją, i, i stoją, i stoją, więc zrobiłem sobie <laughs> challenge, że codziennie wieczorem będę sobie jedną herbatę właśnie albo jakieś ziółka pił. Moi drodzy, yy, to tak. Jeszcze tylko, żebym zobaczył. Zmywarkę zaraz wstawię, pralka wstawiona, suszarka wstawiona, kuchnia ogarnięta, salon w miarę, także można iść spać. Tak wygląda dorosłe życie, moi drodzy. Dzień się kończy, trzeba ogarnąć mieszkanie, żeby, żeby rano można było wstać do porządku. To jest bardzo przyjemne, a przy małym dziecku bardzo trudne jednocześnie do utrzymania. I pomyślałem sobie, że jeszcze podzielę się z wami, bo już ostatnio sobie uświadomiłem, że mija dwadzieścia miesięcy.
Tak, dwadzieścia miesięcy, odkąd się urodziła Zoja. Jak w ogóle wszystko się zmieniło, to jest kosmos, to pewnie jest temat na w ogóle jeszcze oddzielny film, albo może jakąś rozmowę w podcaście. W każdym razie pomyślałem sobie, że powiem coś, co bym chciał usłyszeć, zanim miałem dziecko, bo prawda jest taka, że tak naprawdę większość osób, z którymi rozmawiałem, nikt nie jest przygotowany, żeby mieć dziecko. To jest zawsze coś na zasadzie, że po prostu ono się rodzi i musisz się szybko zaadaptować do tego, żeby je jak najlepiej wychować. Więc codziennie jestem niewyspany, jestem zmęczony. Większość dnia chodzę brudny. Cały czas jest coś do posprzątania. Cały czas jest coś do prania. I ktoś sobie pomyśli, przerąbane. I teraz jest ta najważniejsza rzecz, którą chciałem powiedzieć. Na koniec dnia, tak jak teraz, jestem... Jest dzisiaj piątek, nagrywam to w piątek, nie wiem kiedy to będzie opublikowane, pewnie w poniedziałek albo środę, nie wiem. Jestem mega zmęczony, ale na koniec dnia nigdy nie byłem szczęśliwszy. I to jest taka informacja, którą chciałem się podzielić, bo dopóki się nie ma dziecka, to nie da się tego po prostu zrozumieć. Jakby mam dwa psy, też je kocham, a to jest zupełnie inna miłość. Choć wydawało mi się, że nie da się bardziej kogoś kochać. Przy dziecku jest po prostu coś takiego absolutnie niepowtarzalnego. Jest coś takiego, że codziennie jak to dziecko się uśmiecha, to daje tak ogromne wewnętrzne szczęście, że jest to warte, powiem to, wszystkiego, dosłownie wszystkiego. Całe to wychowanie jest mega trudne. Ja ogólnie rzecz biorąc dobrze się bardzo czuję jako tata, ale wymaga to ode mnie bardzo, bardzo, bardzo dużo. Na pewno od każdego rodzica i to od razu uprzedzę, wiem, że jedni mają trudniej, inni mają łatwiej. Ja mówię po prostu o swoich odczuciach, żeby zaraz nie było porównywania, że nie wiem, ktoś ma pięcioro dzieci albo dwoje dzieci, albo coś tam. W każdym razie, właśnie to chciałem powiedzieć, że zanim bym był tatą, to chciałem właśnie usłyszeć, że to będzie mega trudne, ale jednocześnie warte, że wiedziałem, że niby coś takiego jest, ale jakby nie wyobrażałem sobie, że tak będzie tak trudne, tak wymagające pod każdym względem, bo tu jest dziecko, tu jest żona, partner, tutaj jeszcze trzeba się zająć właśnie psami, sobą, domem i tak dalej, i tak dalej. Tych obowiązków jest mnóstwo, a przy dziecku wszystko tak naprawdę, praca oczywiście, i przy dziecku tak naprawdę wszystko jest mniej istotne, bo dziecko jest zawsze priorytetem i trzeba wszystko tak naprawdę dostosować do tego dziecka. I takie moje spostrzeżenie, że jestem bardzo ciekawy, jak wygląda wychowywanie dziecka, jak jest dwóch narcyzów, bo kurczę, ja zauważyłem, Że większość moich potrzeb musi być odłożona na bok, dlatego że bardzo często jak mi się nawet czegoś nie chce zrobić, to i tak najważniejsze jest to, żeby dziecko było zaopiekowane, żeby to dziecko miało jak najwięcej miłości i jak najwięcej czasu z nim spędzonego. I jak ktoś jest taki, że muszą być te potrzeby spełnione, zawsze wszystkie, to myślę, że to musi być strasznie trudne dla takiego dziecka, bo to dziecko wtedy nie ma aż tak dużo czasu poświęconego, jak powinno mieć. No i to, co widzę na pewno, co mogę też od razu powiedzieć, że można kochać dziecko, można kupować mu najlepsze zabawki i tak dalej. Na koniec dnia i tak liczy się to, ile czasu z tym dzieckiem i jak ten czas spędzisz. To jest jakby taka moja wskazówka do każdego rodzica. Oczywiście wiem, mam jedno dziecko i tak dalej, i tak dalej, ale ogólnie rzecz biorąc, czas spędzony z dzieckiem, taki jakościowy, jest w tym wszystkim najważniejsze i ja jakby widzę po Zoi, jak ona jest naprawdę szczęśliwym dzieckiem, bo, bo też siłą rzeczy spędzamy z nią mnóstwo naprawdę czasu. Mamy pracę taką, że pracujemy z domu, więc tego czasu naprawdę z nią jest bardzo dużo spędzonego i pięknie się rozwija. Jestem z tego powodu mega szczęśliwy, mega dumny, że jako rodzice sobie dajemy radę, choć jest bardzo, bardzo ciężko. Bardzo, bardzo wiele razy przez te osiemnaście dwadzieścia miesięcy, które minęło. Czuję się bardzo nauczyliśmy. Eee, no dobra, można tak gadać. Jeszcze raz podsumowując, jest to mega trudne, ale zdecydowanie warte. To jest dla mnie osobiście niepowtarzalna, codziennie są niepowtarzalne uczucia, które się we mnie pojawiają. No i to jest po prostu wspaniałe. I tak jak sobie siedzę teraz, myślę, to naprawdę nigdy nie byłem szczęśliwszy, choć paradoksalnie mogli na takiego nie wyglądać. Także, także tak to wygląda. Tyle z mojego vloga, moi drodzy. Koniecznie mi dajcie znać, czy, czy lubicie oglądać takie przemyślenia. Może mnie to w końcu zmotywuje do systematycznego nagrywania i dzielenia się z wami moimi przemyśleniami. Bo mówię, sprawia mi to taką trudność, za każdym razem właśnie tak mam wrażenie, że kurczę, może byście chcieli zobaczyć coś innego, albo coś więcej, albo coś powiedziałem nie tak i tak dalej, i tak dalej. Brakuje mi takiej wprawy w tym, no ale nic. Tyle, dwudziesta druga za chwilę, kładę się spać, jutro sobota. Jak to mówiła kiedyś moja żona, nowy dzień mojej możliwości. Wszystkiego dobrego na weekend i wszystkiego dobrego dla Was. Czekam na komentarze.